W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący Boże, strzeż nieustannie swojej rodziny z ojcowską dobrocią, a ponieważ całą nadzieję pokładamy w łasce niebieskiej, otaczaj nas zawsze swoją opieką. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Marka. W owym czasie, gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego tłumu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: Jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił tłumowi usiąść na ziemi. A wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je podawali. I podali tłumowi. Mieli też kilka rybek i nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do syta, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Zaraz też wsiadł z uczniami do łodzi i przybył w okolice Dalmanuty. To słowo, którym Kościół karmi nas w sobotę piątego tygodnia zwykłego. Zatrzymuje mnie to słowo w dwóch miejscach. Pierwsze z tych dwóch miejsc w tekście jest chronologicznie później, ale ono zatrzymało mnie jako pierwsze. Pytanie uczniów. Pytanie, które jest ich odpowiedzią na sprawę zadaną im przez Jezusa. Jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zatrzymało mnie to pustkowie. I nie chodzi o pustkowie Smauga.
Zatrzymało mnie to pustkowie w tym sensie, że uczniowie mają już u Marka w Ewangelii doświadczenie cudownego rozmnożenia chleba. Mają już doświadczenie w ogóle innych cudów zdziałanych przez Niego. I mówią o tym pustkowiu. Czyli skupiają się na tym, czego nie mają. Widzą pustkę, widzą brak. Nie skupiają się na tym, co mają. Nie skupiają się na swoim doświadczeniu, też obecności Jezusa, Jego mocy, ale skupiają się na tym, czego nie mają, na pustkowiu. Jakby oni byli na tym pustkowiu. No, są fizycznie, ale jakby też byli duchowo na pustkowiu. Uczniowie, pasterze. Zatrzymuje mnie to mocno, pytając o nasze, moje duchowe pustkowie. Jak ja reaguję, to pytanie, które płynie z tego tekstu, jak się zachowuję, kiedy jestem na duchowym pustkowiu. I tekst biblijny, Słowo Boże pokazuje mi dzisiaj, że to trudne jest doświadczenie. Że kiedy uczeń Jezusa, też pasterz, duszpasterz, przebywa na pustkowiu, to trudno jest mu dostrzec Jezusa. Tak bardzo on go wtedy potrzebuje. Tak bardzo on potrzebuje wtedy pasterz, uczeń Jezusa. Bardzo potrzebuje jeszcze mocniej, mimo że jest na duchowym pustkowiu, to jeszcze mocniej potrzebuje się wsłuchać w Jezusa. Bo Jezus, na szczęście, też do ucznia, który jest na duchowym pustkowiu, mówi. Zadaje mu pytania. W jakiś sposób prowokuje go do tego, żeby dostrzegł to, co ma. Takiemu uczniowi wydaje się, że nie ma niczego, że właśnie, że jest na pustkowiu. Skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Oni nawet nie myślą, że oni to mają zrobić.
Taki pasterz bez pomysłu, zupełnie pozbawiony inicjatywy, zupełnie pozbawiony kreatywności. Można powiedzieć, jakby zupełnie pozbawiony Jezusa, jakby zupełnie go niedostrzegający, w tym sensie pozbawiony go. Widzi tylko to, czego nie ma. Kiedy tak się nad tym zastanawiałem, sięgałem jeszcze do różnych komentarzy, to zobaczyłem to, co wcześniej Jezus do nich mówi. Zobaczyłem to inaczej niż wcześniej. Jezus mówi, jeśli ich puszczę, myśląc o tych tłumach, jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka, to zasłabną. Dzięki komentarzowi, który przeczytałem, zobaczyłem, że to jest w kontekście tego pustkowia niezwykłe słowo, bo co ono oznacza? To jest słowo, które spotykamy jeszcze w kilku miejscach Nowego Testamentu, na przykład w liście do Hebrajczyków, w rozdziale 12, w wersecie 3 i 5. Hebrajczyków 12:3. Myślcie o tym, wielką literą tym, czyli chodzi o Jezusa, który ze strony grzeszników zniósł taki względem siebie sprzeciw, abyście wyczerpani nie upadli na duchu. To wyczerpani nie upadli na duchu, to jest to zasłabną w drodze. To samo słowo. I w wersecie 5. Zapomnieliście o zachęcie, która zwraca się do was jak do synów. Synu mój, nie lekceważ nauki Pana, karcony przez Niego nie zniechęcaj się. Nie zniechęcaj się, czyli nie zasłabnij w drodze. To słowo, którego tutaj używa Jezus, na które szersze spojrzenie dają chociażby te dwa wersety z 12 rozdziału listu do Hebrajczyków. To słowo oznacza utratę ducha, zniechęcenie w obliczu zmagań związanych z życiem chrześcijańskim. No właśnie. Jezus mówi, jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zgłodniałych czego? Pokarmu Jezusowego. Też Jego nauki. Zasłabną w drodze, utracą ducha.
Wydaje się, że uczeń, wracam do pustkowia, uczeń na pustkowiu, taki uczeń bez pomysłu, to jest uczeń, który zasłabł w drodze, który utracił albo traci ducha, który zaczął zniechęcać się w obliczu zmagań związanych z życiem chrześcijańskim. W tym komentarzu, który czytałem, było napisane, jak uczniowie zareagują, gdy lud Boży będzie słabnął z braku duchowego pokarmu, a oni nie będą mieli czym go nakarmić. Sami nie będą mieli duchowego pokarmu, żeby nakarmić siebie i jeszcze lud Boży. Jakby Jezus stawia taką kwestię przed uczniami w tym fragmencie Ewangelii. Kiedy wy sami będziecie słabi na pustkowiu i kiedy z tego powodu lud też będzie słaby, to co zrobicie? Skupicie się na tym, czego nie ma? Oddalicie tych ludzi? Każecie im sobie pójść? Zostawicie ich? Także jeszcze bardziej upadną? Czy może zbierzecie się w sobie, oparłszy się na mnie i dacie to, co macie? Ale dacie to mi, żebym ja mógł uczynić cud rozmnożenia. Żebym ja nasycił tych ludzi tym, co wy mi dacie do rozmnożenia. Czyli to pytanie Jezusowe, ile macie chlebów, to jest taki jakby budzik dla tych uczniów. Panowie, nie skupiajcie się na tym, czego nie macie. Skupcie się na tym, co macie. To jest nieistotne, że tego jest mało. Istotne jest to, że to mało, które macie, możecie dać mi, a ja z tego uczynię wiele. Także pozostaną jeszcze ułomki. Czego ten fragment uczy mnie? Że zawsze wtedy, kiedy z różnych względów będę wchodził na duchowe pustkowie w moim życiu, to jeszcze mocniej potrzebuję decyzją woli. Może mi się wtedy nie będzie chciało. Może nie będę miał w ogóle takiego pomysłu. Ale ten fragment Ewangelii uczy mnie, że właśnie w takim momencie potrzebuję jeszcze mocniej wsłuchać się w Jezusa. Potrzebuję jeszcze mocniej skupić się na tym, co mam. Mimo że tego będzie mało. W mojej opinii totalnie za mało. Ale tu nie chodzi o moją opinię. Tu chodzi o to, czy ja tę swoją małość zechcę dać Jezusowi.
I czy w tej mojej małości, w tym moim pustkowiu zechcę oprzeć się na Nim? Zechcę zaufać Jego mocy. Nie swojemu posiadaniu, nie swojej wyjątkowości, nie jakiejś właśnie swojej kreatywności, ale mocy Jezusa, bo On ma moc. Przekonuje mnie o tym za każdym razem, kiedy czyta mi słowo. Chciejmy i my powierzać siebie, swoje pustkowia, swoje małości temu, który jest bogaty, bogaty w łaskę, bogaty w miłosierdzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.